Aneta Pierścińska, zapraszam na czwartkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Centrum Inicjatyw Społeczno-Ekonomicznych zaprasza organizacje pozarządowe, przedstawicieli grup nieformalnych oraz wszystkie osoby zainteresowane na bezpłatne spotkanie informacyjne. Będą one poświęcone zmianom w zakresie nadzoru nad stowarzyszeniami już zarejestrowanymi, zmianom w zakresie tworzenia oraz nowej formie prawnej stowarzyszeń.
Szkolenie odbędzie się w dniu 28 stycznia o godzinie 14 w sali nr 18 na pierwszym piętrze Centrum Aktywności Obywatelskiej przy ulicy Henryka Sienkiewicza 70. Spotkanie poświęcone będzie możliwościom pozyskania dofinansowania ze środków zewnętrznych dla inicjatyw organizacji pozarządowych i grup nieformalnych w pierwszym kwartale tego roku. Szkolenie odbędzie się także 11 lutego o godzinie 15, także w sali nr 18 w tym samym miejscu. Udział w obydwu spotkaniach nie wymaga wcześniejszego zgłoszenia.
Agencja Rozwoju Lokalnego prowadzi Centrum Wspierania Inicjatyw Społeczno-Ekonomicznych. Jest to podmiot, którego celem jest pomoc organizacjom pozarządowym działającym przede wszystkim tutaj na terenie naszego miasta, ale także pomoc wszelkim osobom, które chcą wyjść z jakąś inicjatywą. Także jesteśmy otwarci na członków organizacji pozarządowych, ale również na przedstawicieli grup nieformalnych lub osoby, które chcą z jakimś nowym pomysłem w naszym mieście wystąpić. Oferujemy szeroki wachlarz pomocy dla takich osób. Przede wszystkim można skorzystać z pomocy szkoleniowej i tutaj, jeśli chodzi o najbliższe szkolenia, to mamy taką też bardzo ciekawą ofertę dla organizacji pozarządowych. Jeszcze w styczniu, 28 stycznia o godzinie 14 w Centrum Aktywności Obywatelskiej przy Sienkiewicza 70 organizujemy szkolenie poświęcone nowelizacji ustawy o stowarzyszeniach. Także wchodzą w życie zmiany, które dotyczą wszystkich stowarzyszeń i jest możliwość dowiedzieć się właśnie o tych nowych rozwiązaniach. Kolejne szkolenie, które również mamy w swojej ofercie, będzie już w lutym, 11 lutego, szkolenie poświęcone możliwościom pozyskania funduszy na działalność organizacji pozarządowych, ale także grup nieformalnych. Będziemy mówić na temat grantów, które można pozyskać już w pierwszym kwartale tego roku. Także wszystkich zainteresowanych oczywiście zapraszamy, nie ma konieczności wcześniejszych zgłoszeń, wystarczy przyjść 28 stycznia na szkolenie poświęcone aspektom prawnym i 11 lutego na szkolenie poświęcone funduszom. Informacja o tych szkoleniach oczywiście znajduje się na naszej stronie internetowej, na stronie Agencji Rozwoju Lokalnego.
Jeśli chodzi o Centrum Wspierania Inicjatyw Społeczno-Ekonomicznych, jesteśmy otwarci na wszystkie organizacje i wszystkie pomysły. Także tutaj każdy podmiot, który prowadzi działalność zgodnie z ustawą o działalności pożytku publicznego i wolontariacie, w centrum oczywiście uzyska wsparcie. Na tych szkoleniach też będziemy mówić o różnych pomysłach, o różnych stowarzyszeniach. Nie mamy tutaj jakiegoś takiego branżowego zawężenia. Zgłaszają się do nas również osoby, które chcą założyć stowarzyszenia, fundacje i takim osobom również możemy zaproponować pomoc. Taką pomoc można uzyskać poprzez udział w szkoleniach, które organizujemy, ale również w drodze indywidualnych konsultacji, ponieważ na życzenie, zgodnie z zakresem, który jest potrzebny, możemy dopasować wsparcie, czyli umówić spotkanie na przykład z prawnikiem, jeżeli kogoś interesują aspekty prawne, administracyjne, na przykład zakładania organizacji pozarządowych. Możemy również umówić spotkanie dotyczące aspektów księgowych, rozliczeniowych związanych z prowadzeniem stowarzyszenia, fundacji. Możemy również zaproponować spotkanie ze specjalistą w zakresie pozyskiwania środków zewnętrznych i tutaj wspólnie skonsultować jakiś pomysł na projekt, czy też możliwość pozyskania dofinansowania. Mamy w swojej ofercie również pomoc marketingowca, czy też informatyka. Także jesteśmy również otwarci na osoby, które przychodzą do nas z jakimiś problemami technicznymi, z brakiem na przykład dostępu do komputera.
71 lat temu wczesnym rankiem do Ostrowca wkroczyła Armia Czerwona. 16 stycznia 1945 roku przyniósł wyzwolenie naszego miasta spod okupacji hitlerowskiej, ale wpędził nas w kolejną, sowiecką. O pierwszych latach po 1945 roku dyskutowano na konferencji historycznej, której organizatorem było Stowarzyszenie Ostrowieccy Patrioci i Klub Gazety Polskiej.
Dzisiejsze spotkanie jest poświęcone w rocznicy wyzwolenia, pseudowyzwolenia Ostrowca przez Armię Czerwoną w 1945 roku. Organizatorami są Ostrowieccy Patrioci i Klub Gazety Polskiej. I spotkanie ma na celu uświadomienie ludzi, czy to była okupacja, czy wyzwolenie Ostrowca.
Na jakie dokumenty, kto będzie referaty może przedstawiał?
Jeden referat zostanie przedstawiony z naszej strony, czyli Ostrowieckich Patriotów, jeden z Klubu Gazety Polskiej, jeszcze będzie film edukacyjny Pachołki Rosji.
Czy dla Was ta historia, która do tej pory istnieje, to jest historia zakłamana, którą trzeba całkowicie zmienić?
Na pewno nie w całości w 100%, lecz trzeba wiele poprawek wprowadzić przez te lata komuny i teraz było spore zakłamanie, a my się staramy właśnie parę rzeczy odkłamać, bo jest taka potrzeba.
Czy łatwo Wam idzie uświadamianie, przedstawienie na nowym świetle tych faktów, które były, wydarzeń?
Nie, bo społeczeństwo jest przyzwyczajone do tego, co było. Łatwiej jest z ludźmi młodymi, bo bardziej czytają te książki, co teraz wychodzą, tych niezależnych pisarzy i to jest W stosunku do młodych ludzi jest to łatwiej, lecz do starszych no to ciężka praca.
Konferencja odbyła się bezpośrednio po obchodach zorganizowanych przez Ostrowiecką Lewicę, która co roku spotyka się pod pomnikiem Krzyża Grunwaldu. Oprócz akcji informacyjnej na ulicach naszego miasta, w siedzibie Solidarności odbyła się dyskusja na temat historii Polski w pierwszych powojennych dniach. Referaty dotyczyły szkolnictwa, walk partyzanckich i losów polskiego ziemiaństwa. Członkowie Stowarzyszenia Ostrowieccy Patrioci dzięki swojej pracy odnaleźli i zidentyfikowali jednego z żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, który zginął podczas walk z funkcjonariuszami Urzędu Bezpieczeństwa.
I tutaj w miejscowości Grzegorzowice odnaleźliśmy właśnie pomnik porucznika Adama Kłopskiego, żołnierza 204 Pułku Piechoty, który właśnie zginął w tamtej bitwie 23 czerwca, został pochowany 27 czerwca właśnie w miejscowości Grzegorzowice na pięknym cmentarzu w środku lasu. Dzięki współpracy z miejscowym proboszczem właśnie udało nam się to odnaleźć, ponieważ nie mieliśmy takiego punktu zaczepienia, nie wiedzieliśmy nazwiska, wiedzieliśmy tylko pseudonim. Szukając po cmentarzu znaleźliśmy trzy miejsca, takie właśnie to, gdzie tutaj był właśnie inżynier porucznik, cześć jego pamięci i że zginął w 1944 roku, więc no to rok by się zgadzał. I następne było NN, znaleziony właśnie żołnierz nieznany i jeszcze właśnie też jakaś tam wojskowa jedna mogiła, która też nie było wiadomo, kto tu jest pochowany. Ale dzięki temu, że proboszcz nam udostępnił właśnie księgi parafialne, to z czasu właśnie okupacji, to wtedy udało nam się to odnaleźć. Tego dnia, w którym właśnie w kronice pisało, że 27 odbył się pogrzeb, tak tutaj właśnie też się to zgadzało w dokumentach parafialnych. No tutaj zdjęcia też nie widać. A tu jest zdjęcie. Tu dostaliśmy ogólnie rodzina pana Kłopskiego żyje nadal w Poznaniu. Mamy kontakt z jego synem, nawet mam list od pana Macieja Kłopskiego. To jest pan inżynier porucznik Adam Kłopski. Była to osoba wykształcona, skończył rolnictwo na SGGW. Ale jest jeszcze właśnie to fajna rzecz, że po tylu latach my, młodzi ludzie, pomogliśmy takiemu człowiekowi, który jego ojciec walczył o niepodległość, uciekał z Lubelszczyzny, bo oni mieszkali na Lubelszczyźnie, właśnie jak szedł front i oni tutaj, przeniósł się tutaj właśnie z rodziną, bo już wtedy pan Maciej miał chyba 2 lata bodajże.
I pan Maciej nie wiedział do tej pory, w jakim oddziale służył jego ojciec. Wiedział, że w Narodowych Siłach Zbrojnych, lecz nie wiedział, w jakim oddziale dokładnie. Po tylu latach dzięki naszej działalności udało mu się tego dowiedzieć. To jest dla nas taki wielki sukces.
Do tragedii doszło w bloku przy ulicy Sienkiewicza. Nie żyje mężczyzna, którego przygniotła sterta śmieci gromadzonych przez niego we własnym mieszkaniu. Zbieracza zakleszczonego w drzwiach mieszkania znalazła sąsiadka. Został on przewieziony z podejrzeniem złamań żeber do szpitala w Kielcach. Tam jednak nie został przyjęty. Wrócił na szpitalny oddział ratunkowy do Ostrowca. Jeszcze przed śmiercią mężczyzny mieszkańcy wyrażali swój niepokój stanem mieszkania i jego zawartością. Zarządca nie zdążył zareagować. W lokalu wydrążył on tunele, którymi się poruszał. Teraz sprzątaniem po ojcu będzie musiało zająć się jego córka. W hotelu Magnat w Jacentowie na studniówce bawili się uczniowie samochodówki. Bal rozpoczął się tradycyjnym polonezem wytańczonym przez trzy klasy.
W dwóch klasach czwartych, kształcących w zawodach technik mechanik i technik pojazdów samochodowych, uczą się sami panowie. W klasie technik usług fryzjerskich panie, które jednak są w tej szkole mniejszością. Nie przeszkodziło to jednak nikomu w pięknym odtańczeniu tradycyjnego poloneza. Dyrektor szkoły Gabriel Główka prosił swoich podopiecznych, by tego wieczoru zapomnieli o troskach i dobrze się bawili. W przyszłości natomiast by zawsze pamiętali o drugim człowieku.
Przed wami jedyny, niepowtarzalny w swoim rodzaju bal. Przetańczcie go tak, abyście nawet po latach z radością mogli go wspominać. Niech dobra energia, która towarzyszyć będzie wam dzisiejszego wieczoru, a wręcz promieniująca z tego balu, pomoże wam osiągnąć jak najlepsze wyniki w najbliższym czasie.
Żeby tak było, musicie uwierzyć w siebie. Musicie uwierzyć w sukces. Sukces jest możliwy. Niektórzy powiadają, że sukces to łut szczęścia, ale sukces to przede wszystkim praca, praca i jeszcze raz praca.
Oficjalną część studniówki zwieńczono lampką szampana, a potem rozpoczęła się zabawa, która trwała aż do białego rana.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.